Mateusz Kaniowski, razem ze mną Paweł Jóźwiak, witam.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Tutaj przed chwilą była wymiana spojrzeń z Jackiem Murańskim.
Nie no, broń Boże, jest jego trenerem, no.
No ale tam Jacek zerka na ciebie.
Niech się patrzy, no. Tylko tyle może, no.
Paweł, powiem ci tak, dzisiaj dostąpiłeś wielkiego zaszczytu, ponieważ ja panią Joannę proszę około czterech lat, a ty dostałeś od niej dzisiaj cios, a nigdy się o to nie prosiłeś.
No nie prosiłem się w ogóle, wiesz, z zaskoczenia, bo schodziłem ze sceny, patrzyłem się już na, na Anię i na wspólnika i byłem trochę oślepiony, nagle patrzę, jakaś ręka idzie w moją stronę, wiesz, ja odruchowo ją zbiłem i... Dopiero...
Normalnie dostałeś w głowę od pani Joanny?
Nie, nie dostałem, ona, nie wiem, co ona chciała zrobić, czy mnie wystraszyć, coś tak się machnęła, ja też chciałem tą rękę zbić i dobrze, że ją nie trafiłem w twarz albo, albo coś, bo ja nie wiedziałem nawet, czyja to jest ręka, dopiero w ostatnim momencie zobaczyłem, że to Joanna, no to wiesz, wychodzisz ze sceny i, to jest, i oślepiony i szok.
Ale zobaczcie, jaki dobry człowiek. Mógł dostać w głowę, a on na to wszystko jeszcze mówi, że dobrze, że jej niechcący nie uderzyłem.
No wiesz, no ja nie jestem zwolennikiem bicia kobiet. Czekaj tylko odbiorę.
Oczywiście, oczywiście, dobrze, odbierz sobie.
Kotek, już jestem na ściance, ostatni wywiad.
Natomiast to też byłoby bardzo ciekawe, gdyby partnerka Pawła, Ania, miała walkę z panią Murańską. No spokojnie, skończ sobie. Raz, dwa, trzy, raz. No to byłoby coś. Ania Kokocińska. Paweł, wpadłem na pomysł.
No mów.
Ania Kokocińska kontra Joanna Godlewska-Murańska.
Nie no, Ania przecież by ją, Ania by ją zamordowała, to wiesz, jak ona boksuje, chłopie, weź sobie na Instastory, zobacz, ona dwa razy w tygodniu chodzi na boks, także kurde.
Murańska-Godlewska. Ale chciałaby?
Nie no, właśnie problem jest z tym, żeby nie chciała. Na razie...
Jak na to zareagowała twoja partnerka?
No w szoku była, nie wiedziała, o co chodzi, nie?
Kurde, dobrze, że nie ruszyła.
Nie no, wiesz, ona bardziej może chciała wystraszyć coś, ale wiesz, no jak, jak Murański to kazał zrobić, no to to jest straszne. No ja myślę, że psychotropy on je bierze całymi wiadrami, być może mu zabrakło, trzeba go do tej choroszczy szybko zawieźć, bo tam jest coraz gorzej, nie?
A czemu sądzisz? Aha, no dobra, no czemu sądzisz, że to on powiedział to pani Joannie, a nie pani Joanna sama to zrobiła?
No nie wiem, widziałem, wydawało mi się tak kątem oka, że on coś tam gestykulował z tej sceny. Ja nie widziałem wtedy jeszcze jej, także jest takie zagrożenie, że to, że to Jacek ją tam wysłał. No wiesz, on sam jest przerażony, wie, że ciężki czeka go w sobotę od Najmana. Jakim trzeba być głupkiem, żeby z byłym bokserem zawodowym wychodzić w boksie w małych, to sam se, sam se zrobił, on już nie trzyma ciśnienia, on się już kompletnie boi. Boi się Najmana, boi się mnie, no to wysłał Joannę, ale widać jak Joanna to się w tańcu nie pierdzieli, no.
Myślałem, że będziesz bardziej zirytowany, a ja widzę, że ciebie to jawnie bawi.
No bawi mnie to, a co, co mam, co mam zrobić? No, no to jest, bawi mnie to, wiesz, no kurde, no. On w ogóle mnie irytuje, wiesz, puchar dolił komuś z Prime'u, no masakra, kurde, dlatego chciałem mu ten puchar dzisiaj oddać, wszystko wyjaśnił, wiesz, pisze jakieś bzdury, zdjęcia z pucharem, kurde, że Federacja Prime'u wysłała i, i go przeprosiła, przecież mu nikt tego pucharu nie wysłał, to jest k***a, idiota, k***a, kompletny, słuchaj. To, że on ze mną wygrał, to jest taka sama prawda, jak on mówi po francusku i że był w Legii Cudzoziemskiej. To są trzy k***a, prawdy, kurde, Murańskiego, nie?
Okej, jestem bardzo ciekawy, bo to był duży szok. Ja wiem, że kamery tego nie uchwyciły dla was, a kurde, jak w drugą stronę twoja Ania szła i bomba w pana Jacka. No nie wyobrażam sobie czegoś takiego. To było naprawdę, jak zobaczyłem, kto kogo bije, to zwariowałem aż na tej scenie.
Ja też byłem w szoku, ale widzisz, to jest szalony świat freak fightów, to tutaj musisz być czujny, bo niebezpieczeństwo może przyjść z każdej strony, nawet tej najmniej oczekiwanej.
A czujny był dzisiaj kto? Marcin Najman.
Ale, ale on go wyczuł, ja myślałem, skąd on mógł wiedzieć? Ja nie wiedziałem, ale k***a, każdy tchórz wydziela zapach, tak jak skunks. I to już musiało tam tak walić, że Najman się ściął, przecież widziałeś, że on nie był zaskoczony. No wyczuł go po prostu i tyle, nie? Wyczuł go po zapachu, to jest jedyna odpowiedź, myślę, że Marcin Najman to potwierdzi.
Okej, tak zresztą powiedział na scenie, ale zadym dzisiaj nie brakowało. Ty miałeś z Adrianem wielkie zadymy.
Ale dzisiaj, wiesz, ja dzisiaj byłem tak naprawdę nastawiony bardziej na to, żeby go bronić, wiesz, ja go wręcz chroniłem własnym ciałem przed Najmanem. Ja bym dzisiaj ma urodziny, obiecałem sobie, że go nie będę tłukł. On już to wiedział też, że go nie uderzę.
No ale słuchaj, przepraszam, że to pokażę, on cię tak trzymał, aż się przyduszało. Jak gadałeś, to słychać było, jak ty ledwo już tak...
Ty, no proszę cię, kurwa, to że on nie ma siły w ogóle, ja tego...
A, no chyba, że tak.
Nie, to w ogóle to we mnie spływało, to przecież ja bym go, p***olał, bym go zabił, no to zobaczysz, kurwa, co będzie w sobotę.
Właśnie nie kusiło cię, jak cię tak przyduszał?
No ale po co? Żebym mu krzywdę zrobił? Czy coś? Ja w sobotę nikt mnie nie będzie trzymał, ja sobie to zrobię, co by, żebym go lekko odepnął, zaraz by mnie ochrona złapała. Po co? Ja mam sobie strzępić ten, słuchaj, ja ciężko jestem dobrze przygotowany, wjeżdżam i go k***a, wybijam mu M M A całkowicie z, z głowy. K***a, mu pokażę, k***a, że największy błąd, jaki mógł zrobić, to bić się z gościem dużo cięższym, k***a, nie? Bo ja go nie zlekceważyłem, tak jak Marcin, że nie był przygotowany na jego obalenie i tak dalej. Ja ciężko dalałem, ciężko k***a, trenowałem, także k***a, wjeżdżam i k***a, robię destrukcję, nie?
Przypomnijmy, że Adrian Cios chce walki z Wojtkiem Sobierajskim.
Na niego p***ło, to mówiłem, to weźcie mu ściągnijcie Mameda Chalidowa. Gdzie, gdzie go p***ło jego do sportowców, k***a, to jest freak, który dopiero się ogarnął, od dwóch czy trzech miesięcy zaczął cokolwiek robić, trenować. No k***a, Wojtek Sobierajski to jest facet, co ma k***a, ponad sto walk amatorskich w boksie, k***a, który wygrał k***a, Szulakowskim tutaj, też z, z sportowcem, wygrał kiedyś z Kasjuszem, to o czym my rozmawiamy? Wiesz, on se może wyzwywać każdego, no łącznie z Mamedem, tak jak powiedziałem, ale wiesz, co innego wyzwać, co innego jeszcze wyjść z kimś do walki i co innego k***a, w tej walce zostać dłużej niż minutę, nie?
No powiem ci, że też mnie to mocno zaskoczyło, ponieważ uważam, że Wojtek to jest najwyższy poziom tutaj, jeżeli chodzi o świat freak fightowy.
No dokładnie tak, no to potwierdziłem to swoje, swoimi słowami.
Ale bardzo bawiło mnie to, jak Wojtek chciał dużo powiedzieć, ale no nie jest taki i widziałem, że go tak hamuje, on i tak już wszedł na swoje wyżyny, mówiąc, że to jest żenujące i że to jest w ogóle śmieszne.
Chłopak i tak dalej, no to w tym świecie to trzeba się umieć odnaleźć, nie?
Natomiast Adrian uważa, że on naprawdę aż tak w siebie uwierzył? No spokojnie, wypij.
Ja myślę, że mu trochę, no wiesz, że, że nie wie co, co, co gada po prostu, wiesz, no co wiesz, wychodzi na treningi, wie na jakim jest poziomie, mówią mu trenerzy i tak dalej, no słuchaj, cudów nie ma, jest młody chłopak, ja mu nie bronię, on może coś osiągnąć, tak, w tym sporcie freak fightowym i zrobić postępy, jak będzie dalej zalał i trenował, ale w trzy miesiące czy cztery, kurde, jak się ogarną, to nikt nie zrobi z niego, kurde, cudu, no, to nie ma czegoś takiego, to, że to trzeba ciężko pracować, żeby się rozwijać w tym sporcie, nie?
Sam trenowałeś trochę, no to kurde wiesz, no, że to nikt nie, no.
No wiem, wiem, dlatego jestem bardzo ciekawy tego, która strona byłaby zaskoczona, bo mam jakieś swoje domysły, ale domyślam się, że jedna ze stron Sobierajski bądź Cios byłaby w ogromnym szoku podczas walki.
No to kurwa, raczej cios byłby zaskoczony i to, i to mega. Słuchaj, ten chłopak w boksie ogarnia, jest sprawny, ma bardzo dobrą kondycję, także e, skoro wysz, wychodzi teraz do Bora, który już ma parę walk ma za sobą, to znaczy, że już coś zaczął kleić i że poważnie do tego podchodzi. Także gdzie kurwa, takiemu ciotowi kurwa, do Bora? No proszę cię, kurwa, gdzie Rzym, a gdzie Kryp? No kurde, nie oszukujmy się, nie?
Jak sądzisz, kto zwycięży roast Najman Muran?
Czy ten Muran, to słuchaj, jakby to był u mnie w federacji, to takie zachowanie, żebym go pierdolił albo mu jakąś karę dał. Co to jest, że on nie wychodzi kurwa, do face to face'ów, siedzi tu jak za karę. Nudny jest dramat, no kurde, masakra, nie? Niech mu kurwa, zmienią psychotropy, coś dadzą, nie wiem, niech ratują sytuację, bo na razie to jest kurwa, cień człowieka, przerażony, boi się własnego cienia.
No ale słownie dojeżdża, czy nie?
Słucham?
Słownie dojeżdża.
Gdzie on dojeżdża? Kurwa, on zniszczony był dzisiaj przez Najmana, to kurwa one man show, no proszę cię, no kurwa, Kanu, trochę, jesteś dziennikarzem, wiem, że
Nie, słuchaj, ja jestem bez strony, to zadaję w taki sposób pytania.
obiektywnie, no zniszczony został przez Najmana, Najman z nim robi co chce, no nie jest w stanie w żaden sposób kontrować słownie. Easy, easy robota dla Najmana, nie? Easy.
Aż tak?
No. Nie widziałem samego panelu, widziałem co przed tym moim wejściem z dwadzieścia minut, ale też słuchałem komentarzy wspólnika, no do jednej bramki, nie?
No jestem bardzo, bardzo, naprawdę bardzo ciekawy, jak to pójdzie. Co ty byś chciał robić dalej, ponieważ twoja lista konfliktów chyba troszeczkę się już skurczyła.
Czekaj, jestem człowiek, który ma na, na drugie imię konflikt, także spokojnie, nie?
Jak się wypowiadałeś, to widziałem też takie komentarze na czacie, że Paweł Jóźwiak to jest urodzony freak, że kto by się spodziewał.
No mi się tu się czuję jak ryba w wodzie, podoba mi się to wszystko, wiesz, ja się tym bawię i tyle, dopóki sprawia mi to frajdę, yy, satysfakcję jakąś, fajnie też, że sobie trenuję, dobrze się prowadzę, no to chcę to robić i tyle, nie?
Bo czemu nie? Łatwe pieniądze, co?
Nie wiem, nie wiem czy łatwe, bo treningi i to wszystko, cała taka otoczka, ja bym podchodził do tego, miałbym w***ane, tak jak niektórzy sobie tylko trenują, im wszystko jedno, ale ja, wiesz, jestem osobą ambitną, yy, późno zacząłem trenować, mam swoje lata, także to nie jest dla mnie łatwe, bo ja naprawdę ciężko trenuję, ja robię po siedem, yy, siedem osiem jednostek w tygodniu, także to nie uważam, że to są takie łatwe pieniądze, bo ja naprawdę ciężko zapierdalam, nie?
Nie, no jasne, kumam. Paweł Jóźwiak, dziękuję bardzo, trzymaj się.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, piąteczka.